Chciałem tylko króciutko powiedzieć o <clears throat> dla mnie bardzo istotnej rzeczy, którą dzisiaj zobaczyłem pod kątem zbawienia tak naprawdę, pod kątem, że, że tak naprawdę wszyscy wiemy, że tak naprawdę też chodzi o to, o stan serca naszego i że jakby mamy dbać o i strzec, tak, swojego serca czujniej. I to też jest głęboki wers, bo jakby tam wiele może rzeczy powstać na, na, na podstawie tego wersu. Bo, bo to znaczy pilniej strzec, czyli jakby też nie dopuszczać złych rzeczy, ale dopuszczać wszystko, co dobre i tego doświadczać, doświadczać mamy, tak? I dzisiaj tego właśnie się powiedzieć, tego możemy doświadczać, że wczoraj yy, i nawet dzisiaj, bo jakbym miał być tak bardzo skrupulatny, to ja na każdym kroku, że tak powiem, yy, upadam. Lekko się, dla mnie lekkie wyniesienie się, jak już jest odczuwalne dla mnie, to ja to traktuję jako upadek. Tylko że akurat się dzisiaj temu przyjrzałem mocniej, bo ja, wiadomo, że nie żyjemy w jakiejś paranoi, tak? Ale chodzi mi o to, że powiem tak, dzisiaj na przykład mogłem się dzisiaj lekko w jakiś sposób w sercu unieść, tak? Czyli, czyli zgrzeszyć. I teraz o co mi chodzi? I wczoraj tak samo miałem różne rzeczy i się w ogóle źle czułem w ciele, tak w ogóle jakoś tam. I sobie tak pomyślałem, jak ja bym się tak czuł cały czas źle w tym ciele, to jest w ogóle rzeźnia. A jeszcze jakbym tak się źle czuł i nie było dla mnie nadziei i bym wierzył w ogień piekielny, męki wieczne, oddzielenie od Boga, to to jest dla mnie niewyobrażalne. Jakby na przykład mi ktoś Ducha Świętego zabrał, to jest dla mnie niewyobrażalne w ogóle. I jak ja to, i, i, widzicie, i wtedy przychodzi taka właśnie głębia do serca, taka, wiesz, uwrażliwienie jeszcze bardziej, że ty traktujesz grzech, że naprawdę karą za grzech jest śmierć i że tu nie chodzi o paranoję jakieś, tylko chodzi o to, żeby to serce było jeszcze bardziej i sumienie uwrażliwione, żeby traktować to sumienie i, i to serce, żeby to było, wiecie, na to, co zrobił Jezus, bo teraz na przykład przykładowo, bo wszyscy upadamy w wielu rzeczach, tak jak powiedział, to jest napisane w słowie, ale chodzi o to, że patrz, jeden malutki upadek, jakaś lekka złość na moją mamę na przykład i już jestem winny. I ta świadomość, jestem winny i już nie mogę nic zrobić teraz, patrz. Rozgniewałem się na mamę, nakrzyczałem na przykład i idę do piekła. Ogień piekielny, tak? Karą za grzech, ten, ten malutki grzech. Chcę pokazać świętość Boga i w ogóle i ofiarę Jezusa jak jest cenna. I teraz no już nie mogę nic zrobić, ale na szczęście jest krew Jezusa. Bo często możemy się tak przyczaić do krwi Jezusa i obmywać się tak, o prysznic i w ogóle, o dobra, od grzechu, tak, coś tam się niby skruszyć, ale tak naprawdę, ale musimy, właśnie dzisiaj zobaczyłem, jak cenna jest, bo, bo, no bo nie mógłbym się z tych upadków już podnieść i zmierzam po prostu na wieczne potępienie. I teraz Nie ma dla mnie nadziei. I sobie właśnie przypominam, no przecież jest krew Jezusa. I widzę, i widzę wtedy, jak ona jest drogocenna właśnie. Co pisze w słowie? Drogocenną krwią jesteśmy nabyci. Drogocenna krew Jezusa. Nie, bo ona zmyła te grzechy, wszystkie, tak? Ale ja też do Boga przychodzę z rzeczami, które sobie nie radzę i które nie są w moim życiu i się modlę, i bo ich nie chcę. Dbam, dbam o to sumienie, ale chodzi mi o to, że zobaczyłem jeszcze raz, co zrobił dla mnie Jezus na krzyżu, bo krzyż to jest wszystko tak naprawdę, co mam i z krzyża płynie później to wszystko, co Jezus nam dał Ducha Świętego i też mamy żyć godnie Ewangelii i tak dalej, i tak dalej, ale, ale jakby sposób, w jaki my rozumiemy krzyż, krew Jezusa i to, jak przychodzi dzięki łasce Bożej, mocy Bożej i objawienia przez Ducha Świętego, to jak przychodzi, co w naszym sercu jest, to to mnie zmienia. Nie moje wysiłki takie religijne, ale to mnie zmienia, co uczynił Jezus. Ale czy ja wiem, jak drogocenna jest Jego krew? Czy ja to wiem tylko na głowę? Czy jednak sercem dziś na przykład czegoś doświadczyłem i wczoraj? I to jest jakby, to też robi coś takiego we mnie, że mnie uniża. Że nie, nie powoduje we mnie pychy, wynoszenia, bo ja wiem, na co zasługiwałem. I przez taki malutki grzech. Ale na szczęście przyszedł Jezus. I, i znowu mnie to po prostu pionuje, uniża samo w sobie, nie, że ja się uniżam jakoś religijnie, uniża mnie samo w sobie, w sercu mnie uniża. Duch Święty działa w moim sercu poprzez to, czego doświadczam i On to, to mnie uniża. I to mnie pionuje, i to mnie stawia w szeregu, i to mnie stawia w dobrym, właściwym miejscu. To mnie stawia w miejscu wdzięczności, w takim miejscu, gdzie jestem gotowy też do pierwszej miłości znowu. Więc takie wyczulenie na to, karą za grzech jest śmierć, na to słowo, i łaską zbawieni jesteście, żeby nie traktować tego lekko, powierzchownie i nie religijnie, ale sercem. Bo wiesz, w przeciągu ostatniego tygodnia każdy na świecie upadł. No nie wiem, czy jest taki człowiek, który w przeciągu tygodnia ostatnio w ogóle nie, nie, nie upadł w słowie, nawet w języku, w mowie, w jakiejś małej rzeczy. I, i patrz, i teraz wszyscy na świecie pewnie to zrobili. W małym czy większym stopniu, czy bardzo malutkim. I gdyby nie Jezus, nie krew Jezusa, to wszyscy już nieodwalnie mogliby się już tylko iść na wieczne męki. Jak cenna jest krew Jezusa. Jak cenna jest ta krew. Jak cenne jest to dzieło i to mnie uniża. To powoduje właśnie u mnie pokorę. To wytwarza pokorę, bo ja sam w pokory ja mogę tylko szukać, żeby Bóg mi pokazał, żeby uczył mnie pokory, tak?
To naprawdę pionuje, nie? To naprawdę właśnie jest ochroną przed pychą. Ofiara Jezusa, krew Jezusa. I, wie, i wiele, wie, wiele, yy, wiele możemy czerpać z krzyża, jak widzimy krzyż, jak widzimy drogę Jezusa do krzyża w Getsemane, jak widzimy całe Jego życie, które było też jedną wielką ofiarą i poświęceniem. Wiele wycierpiał Jezus wcześniej, już o wiele, do wieku trzydziestu lat. Jak widzimy tą krew, mówię, tak? Bo im bardziej to będziemy widzieć, tym bardziej to, ja wierzę, Duch Święty będzie nam to objawiał, bo Duch Święty, ja wierzę, nam objawiać krzyż, Słowo Boże. Tym bardziej to będzie nas zmieniać. I tym bardziej to będzie nas upodabniać do Jezusa. I tym bardziej to wierzę, wytworzy we mnie takie rzeczy, że ja naprawdę będę złamany przed Bogiem, nie, że się złamę religijnie. Będę miał złamane serce. Czyli nie będę się unosił. Nie będę się przejmował, co inni świat o mnie mówi. Nie będę się wstydził, nie będę się czuł, nie będę się bał wyśmiania. I będę mówił to, co widzę u Boga, widzę u Ojca i czynił to, co Jezus w ukryciu tam i tak dalej. To, że będziemy przez to, mówię to, naśladowcami Jezusa bardziej. Im bardziej jakby muszę patrzeć na krzyż, żeby Duch Święty objawiał mi też, czym był krzyż, czym jest krzyż w moim życiu, czym jest krew baranka. I to wytwarza we mnie zmianę, mówię, w jakiś sposób mnie zmienia i łamie, że ja staję się naśladowcą Jezusa. Tak to widzę też, też, bo mówię, że co jakiś czas krzyż, krew Jezusa, dzieło krzyża, dzieło Golgoty, Bog, Boga inaczej widzę w ogóle też, tak? Bo, bo, bo też chodzi o to, żebyśmy poznali Boga, tak? I tego, którego posłał Jezusa Chrystusa. Więc nie tylko dzieło krzyża, ale Boga poznali i tak dalej, i tak dalej. Ale jakby yy, mówię, że to naprawdę uczy pokory, bo my się tak często możemy przyczaić, że no, wybaczyli nam wszystkie grzechy i, i tak na głowę to robimy, ale tak naprawdę tu, tu, to jest prawda, tylko chodzi o serce zawsze, o stan twojego wnętrza, jak ty do tego podchodzisz każdego dnia. Czy traktujesz to lekko? Czy traktujemy to lekko, czy po prostu nie traktujemy tego lekko, tylko poważnie, tak? I ja wierzę, że tam przyjdzie bojaźń Boża ta właściwa, że tam Bóg zrodzi w nas, bo Bóg zradza w nas rzeczy. Też przez to, że patrzymy na krzyż, patrzymy na krew Jezusa, patrzymy na ofiarę, bo mamy wierzyć w tego, to tak będziemy dokonywać dzieł. I patrzymy coraz bardziej każdego dnia w różnych sezonach naszego życia i to zmienia naszą perspektywę naszego serca, to zmienia nasze serca na obraz Bożego serca. To nas po prostu synchronizuje z Bożym sercem. To, co zrobił Jezus na krzyżu. I to nas zmienia. I to jest łaska. I to też, wiecie, Bo lekka nasza samosprawiedliwość jest, jest jak ta mucha wrzucona do i zasmradza całe coś. Dlatego im bardziej jesteś uniżony, tym możesz naprawdę emanować łaską. Bo ktoś wyczuje to, że ty na przykład możesz emanować trochę łaską, ale możesz emanować trochę samosprawiedliwością. A wiecie, gdzie się samosprawiedliwość często może zakraść? Kiedy właśnie nie uświadamiamy sobie, jak wielką cenę ma krew Jezusa na przykład w moim życiu. Że dzisiejsze moje różne rzeczy, ja sobie dzisiaj tylko tak mówię na potrzeby tego filmu, dzisiejsze moje jakieś tam upadki w myślach, jakiekolwiek, bo tego, jakbym tego miał liczyć, to tego będzie pełno, tylko że ja się na tym nie skupiam. To chodzi o to, że za jeden taki malutki, dla mnie karą za, to, to był, rozumiecie, to był za ten grzech jakiś tam, jakikolwiek, śmierć, czyli wieczne oddzielenie od Boga, tak? Ale z drugiej strony później myślę o tym, mówię tak, zgadzam się z tym, to też jest ważne, żeby się z tym zgodzić, a nie, że usprawiedliwiać się, ale to taki mały, ale przecież Bóg mnie kocha i tak dalej, żeby się z tym zgodzić i zobaczyć, jak święty jest Bóg. Ma swoje zasady, żeby to zobaczyć. I przez ten grzech, karą za ten grzech jest śmierć dla mnie. I to jest dobry moment, że mam zobaczyć swój beznadziejny stan. I, i zaraz po tym, w jakimś tam czasie tego, przypominam sobie z Duchem Świętym, jak cenna jest krew Jezusa, co dla mnie zrobił Jezus. Bo wiecie, my często zapominamy o tych właśnie najważniejszych rzeczach. I to zmienia nasze serca. On wykupił mnie z tego grzechu, On wykupił mnie ze wszystkich grzechów, że nie pójdę tam na te straszne męki. Jeszcze jak Duch Święty ci pokaże, jak straszne mogą być męki, jakiś tam ułamek, to ty bardziej docenisz krew Jezusa. Bo to chodzi o to, żeby docenić. Docenić krew Jezusa. Im bardziej ja doceniam dzieło krzyża w sobie i dzieło krwi, jego, je, cenę Jego krwi, doceniam, doceniam, wywyższam, wywyższam dzieło Golgoty w swoim sercu, wywyższam krew Jezusa w moim sercu, tym bardziej ja będę zmieniany, tym bardziej ja będę wdzięczny, tym bardziej będę pokorniał, tym bardziej będę uniżony. Alleluja. I Duch Święty to będzie robił. Nic ja. To będzie wytwarzało i zmieniało mnie. To będzie zmieniało mnie. To ta perspektywa. A czy ja dzisiaj to, czy ja dzisiaj to coś doceniam? Czy ja traktuję jak to jak bułkę z masłem? Jak, jak śniadanie, które zjem. O, dziękuję i w ogóle. Bo tu chodzi o uwrażliwienie naszego serca, sumienia. Tu naszego, naszej głębi, tak? Na tą prostotę krzyża i na te proste rzeczy. Bo krzyż jest prosty. Często mamy tendencję do róż-, poszukania różnych rzeczy i dokładamy ludzkie rzeczy. Ja wierzę, że też diabeł nam próbuje różne ludzkie rzeczy dokładać, z różnych stron przeszkadzać diabeł nam próbuje, żeby tylko tą prostotę i moc Ewangelii przez to zniekształcić. Trochę kwasu wrzucić. Ale tak naprawdę Ewangelia i krzyż jest prosty, Bóg jest prosty.
I Jego krew jest tak cenna, rozumiesz? I wtedy patrz, i wtedy się pojawi drżenie w moim sercu. Ja go sam nie mogę wytworzyć. Ale ja mogę, to się może stać, jak ja coś zobaczę dzięki Duchowi Świętemu. Im bardziej ja zobaczę dzieło krzyża, krew Jezusa w moim sercu dzięki Duchowi Świętemu, tym bardziej ono będzie zmieniane. Tym bardziej ja będę chodził z drżeniem i z bojaźnią, będę sprawował to zbawienie, bo ja będę widział cenę. Im bardziej ja widzę cenę krwi Jezusa, tym bardziej będę chodził z drżeniem i sprawował ze drżeniem zbawienie. Ale ja muszę zobaczyć tą cenę. Ja nic religii nie zrobię. Ja muszę zobaczyć, jaką cenę. I od tego właśnie mamy Ducha Świętego. On nas może wprowadzić w prawdę. On nam pokaże, co się stało na Golgocie. Każdemu indywidualnie, inaczej można namaszczenie od świętego. Ja mam swoje, ty masz swoje. Ale nie chodzi o to, żeby się małpować, kopiować, ale żeby tam wejść z sercem i Duchu Święty, objaw mi krzyż, objaw mi krew Jezusa. Lub pokaż mi na dzisiaj, gdzie ja błądzę i w czym ja mam coś zobaczyć, żebym się bardziej uwrażliwił sercem i, i ten, żebym był chroniony przed pychą i tak dalej, przed religijnością, przed samosprawiedliwością, bo mówię, że lekka wpadnie samosprawiedliwość i już całe może zaśmierdzieć nasze, nasze wnętrze, nasza ludzka faryzeizm, taki samosprawiedliwość i tak dalej. A jak widzimy, gdzie zmierzaliśmy przez nasze grzechy, gdzie zmierzam przez dzisiejszy nasz upadek, gdyby nie Jezus, gdy, gdy to widzę i naprawdę tego doświadczam, i Duch Święty jest ze mną w tym, i później, gdy widzę, gdzie, co zrobił dla mnie Jezus, to ja w ogóle tak jakby na nowo się narodził. Tak jakby ja ożywam w ogóle na nowo. Tak jakbym dopiero Jezusa poznawał. Tak cenna, kopmy w krwi Jezusa. Kopmy w tym, kochani. Pozdrawiam.